Was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku, moi drodzy. Niestety prawa autorskie będą, ale nie mam monetyzacji na razie na kanale, więc mogę te piosenki puszczać, nic się nie stanie takiego, ale moi drodzy, 1 listopad, widzowie, czyli dzień, w którym rozpoczynamy mini daily z tej serii, bo chciałbym mimo wszystko rozpocząć projekt na kanale o nazwie FIFowym, czyli dużo karier, minimum takie 4 karierki w tej edycji FIFA byłoby w porządku. Czy będę kupował kolejną edycję FIFA? No nie wiem w sumie, czy by się opłacało, czy byłby sens kupować tam FIFA 27, ale na pewno 4 karierki chciałbym zrobić. Pewnie nawet będę robił content, nawet jak widzicie FIFA 27, to ja nie kupię tej FIFA 27. Tak mi się wydaje, że może jej nie kupię, ale zobaczymy, jak to oczywiście wyjdzie w planie. Jeżeli nie przekonają jakimiś nowymi ligami, to ja to pierdolę, tak szczerze, na serio, widzowie, tak. Moi drodzy, tydzień FIFowy, 3 filmy z FIFA pod rząd będą, czyli pierwszy, drugi, trzeci listopad będzie, później będzie mini przerwa i ta przerwa poświęcimy jakby z inną gierką, dwa takie filmy będą z innych gierek, co 2 dni albo co 3 dni i potem znowu wracamy do daily trzydniowej, i potem co 3 dni filmy, i potem znowu 3 dni filmy i tak zostanie już na stałe, bo ja nie mam jakoś problemów ze szkołą, bo jakoś dużo lekcji nie mam, tak wam powiem, że raz tylko kończę 14 w poniedziałek, a resztę dni to 13 kończę, więc na pewno bym mógł zająć się kanałem na pewno lepiej. Wiadomo, że są jakieś tam sprawdziany, jutro jest sprawdzian. Ja nagrywam to się wcześniej, ja nagrywam to w czwartek, wy ten filmik widzicie w sobotę, więc no jutro jest piątek, jest kartkówka, ja i tak na to się nie nauczę, bo to jest ciężki temat, no, nie wiem, czy ja pójdę, bo mój brat ma chorobowe, ja tutaj się rozgaduję, ale to jest seria, w której trzeba gadać, tak, no bo w sumie, wiecie, no, wiecie, ja bym mógł normalnie iść, tylko by mi się musieli zawieźć, kurde, no wiecie, no dzisiaj przyszedłem, akurat nie pojechałem do szkoły, tylko mnie zawieźli rodzice i kurwa, zanim ja wyszłem o tej 11:30, to kurwa dopiero o 12 byłem w domu, 11:30 wyszłem, nie? A ja zazwyczaj jak ja jadę samochodem, to jestem przed 11:50 minimum jestem w domu, nie? Więc naprawdę, no, dramat po prostu, nie? Ale nieważne. Moi drodzy, seria, mamy tak, meczek z RC Lens. W dzisiejszym odcinku zobaczymy, po Fiorentiną w ogóle gramy. Pokonaliśmy w poprzednim odcinku Santa Clarę, jeżeli dobrze pamiętam. Pograliśmy chyba ze Santą Clarą w playoffach, tak, 2-0 z Santa Clara. To jest chyba francuski zespół, znaczy portugalski zespół, przepraszam, co ja pierdolę. Dobra, kolejny meczek widzę, gramy 1 marca, w ogóle o północy. Co? Jakiś Bóg, widzowie? Jest chyba Bóg. Dobra, nieważne. Moi drodzy, to jest taka karierka nie taka typowa, topowa, widzowie. Ona będzie pewnie dłuższa na pewno jako pierwsza, bo chciałem zbudować zespół taki potęgowy. To jakbym wziął taki zespół topowy, to pewnie by nie trwał jakoś zbytnio długo. Natomiast no tym RC Strasburg myślę, że tutaj popykamy z kilka sezonów. Pewnie całą, może nie, no w sumie 15 sezonów na pewno raczej nie. Ale jeżeli będę wiedział, że z tego zespołu nic nie zbuduję, no to zakończę tą serię, tak? Zobaczymy. Więc meczyk z RC Lens, zobaczymy, co tu w ogóle mogę zrobić. Emenia, Pani Cieli, Lemerechal. Bo nie wiem, co tu mogę zrobić, jakiś zmian, bo kurde, no ja graczy rozumiem, ja bym mógł troszkę tutaj tego gościa dać na przykład. No Emenia i, nie wiem, napastnika, nie mam żadnego napastnika. Sugerowane zmiany za tego zawodnika, ale to mi nie ułatwia zbytnio. Spróbujemy Maxi Oyedele, może zagra Maxi Oyedele. Takim składem możemy wyjść na RC Lens, czy my ten mecz jakkolwiek wygramy. 1-0, nice, kurde, nie spodziewałem się, no to jest w sumie bardzo wyrównana liga, jak Polska, oprócz PSG, bo PSG tutaj dominuje, natomiast i tak jest wyrównana liga, bo ja wygrałem z RC Lens. Ja bym mógł się być wyżej w tabeli jest, a ja jestem na którym miejscu w tabeli jestem? Przerwie, moi drodzy. A więc zaczynamy, moi drodzy, kolejny meczyk z SC Bastion w Coupe de France. To jest w ogóle półfinał w ogóle, ale to jest półfinał chyba jednorazowy w ogóle. Tak mi się wydaje, że to jest jednorazowy. No bo nie mam, no tak, jednorazowy finał, to jest dobra, znaczy półfinał, przepraszam. Dobra, mamy tutaj wiadomość od Elmercze Lemarechal. Kurwa, jakie pojebane nazwisko mają, widzę, naprawdę. Dobra, lecimy, moi drodzy, z e-mailem jeszcze odczytamy. Dobra. E-mail i zobaczymy, czy tutaj w ogóle wygramy z SC Bastion. No kurwa, finał by był możliwy bardzo w sumie i może tutaj uda nam się wygrać ten turniej. Bo jeżeli byśmy wygrali w ogóle ten puchar Coupe de France, to w sumie nawet liga by nie była nic ważna, nie? No bo byśmy i tak mieli Ligę Europy w ogóle, nie? Ale zobaczcie, jest kurwa w ogóle, tak, UEFA Europa Conference, UEFA Conference League i jeszcze są kwalifikacje do UEFA Europe Conference League, czyli są dwa miejsca dla Francji w ogóle. Ale ja nawet nie wiedziałem. Czyli siódme miejsce nam daje też kwalifikacje. Jesteśmy na dobrym położeniu. Znowu byśmy mieli Ligę Konferencji, widzowie, nie? No chyba, żebyśmy grali teraz Ligę Konferencji, to byśmy i tak mieli finał, więc... Co tam piszą, widzowie? Real ma pewne miejsce w finale rozgrywek Copa po zwycięstwie nad zespołem Betis. O. Dobra, meczyk z SC Bastion. Milano niestety ma czerwoną kartkę, więc pewnie zagra Maxi Oyedele. Ciebie niestety muszę wyjebać, przykro mi bardzo. No za tego mowa, za tego dam w sumie, bo... No i w sumie tutaj żadnych zmian, co mogę tutaj dać. Diego Morera będzie raczej sobie pykał. O, mamy jakiegoś Desire Doué. Ja tylko jest jakiś Irlandczyk, a nie Francuz. Może ten duet z PSG też jest Irlandczykiem, nie? Bo to jest chyba Irlandia flaga, nie? Więc dobra, bez zmian tutaj jakoś szczególnie. Czy będziemy w finale? Błagam. Jesteśmy, moi drodzy, w finale Coupe de France, czyli Puchar Francji, po skrócie to nazwijmy. Gramy z Angers SCO w ogóle, ja pierdolę. Ale jaja. Mamy pierwszy raz, to możemy zgarnąć pierwsze trofeum w tym sezonie. To jest aż niepojęte.
Zobaczmy tutaj, widzowie, jedną rzecz. Powiem, chyba jest El Clasico chyba w Pucharze Króla. O ile się nie przegapiło mnie to. Raczej tak. Tak jest. El Clasico Riyad Air Metropolitano. Atletico w ogóle odpadło. To niedawno odpadło. Jeszcze wcześniej odpadli. Nie pierdol. W 1/16 odpadli. A, z Barceloną grają, no to w sumie nie dziwię się. <laughs> No dobra. Dobra, mamy 4 wiadomości nieodebrane. Jesteśmy, moi drodzy, w ogóle w półfinale już, więc a ten finał będzie rozgrywany kiedy? Najprawdopodobniej pod koniec sezonu. Tak, dopiero 23, więc no troszeczkę będziemy czekać na ten finał, ale mamy już wreszcie finał i raczej nie będę go pykał, tylko sobie symulację weźmiemy, taką, wiecie, widok taktyczny weźmiemy na ten mecz, więc wydaje mi się, że to będzie odpowiednie. Dobra, tutaj jest, odrzucamy oferty. Tutaj zawodnik nam przesyła jakąś wiadomość. Ważna jest rotacja, gościu, tak? To jest najważniejsze w tym klubie. Po tym meczu gramy z Fiorentiną, więc możemy tutaj się troszeczkę na ten mecz przygotować, bo i tak raczej tutaj nie wejdziemy jakoś wysoko w tabeli, więc ja myślę, że tutaj możemy porobić jakieś zmiany w tym momencie, żeby tych, no chociaż i tak w sumie będą wypoczęci, ale w razie W, znaczy, że napastnika nie zmienię niestety, nie? Zaraz zobaczymy, czy mogę napastnika, ważnego zawodnika nowego osiedlenia i tak nie zmienię. Napastniku musimy zostawić. Tutaj możemy dać kogoś? Nie możemy za bardzo. Santiago Moreira możemy dać w sumie tego Amun Amejow. Koulibaly może wejdzie sobie też. O, takie coś. Może lewy obrońca. O, za Valentin Barco akurat idealnie się złożyło za Chilwella, to się podoba. Mamy takiegoś młodziaka, 21 lat. Mamy młodziaka Huxberg. Huxberg, dobra, tutaj chyba nic nie zmienię. Dobra, to my to wygramy w ogóle. Się boję, że to przejebiemy raczej. Takimi zmianami. Jest 3-1. No i patrzcie, jedna zmiana na mecz. To jest bez sensu, widzowie. Ja przysięgam, zrobię jedną karierę w tej serii, kurwa, że będę mecze grał. Przysięgam, bo mi to się nie podoba, że nic zmian nie robi ten mój asystent, nie? Bo kurwa mać, no 3-1, no fajnie, że wygrałem 3-1, no ale po chuj mi z takimi zmianami, kurde, no ja chcę zrobić zmianę, to ja bym mógł tę zmianę zrobić, to nie zrobi zmiany, nie? Bez sensu to jest, kurwa. Ja pierdzielę. Jose Luis Mendoza pisze. Nie wiem, co tam pisał, tak z ciekawości, nie wiem. Dzięki za możliwości, no i zajebiście, też mi się podoba to. Jestem zadowolony. Mamy arcytrudny mecz, moi drodzy, z Fiorentiną. Nie interesują jakieś tam w ogóle oferty w tym momencie. O, mamy już coś, kontuzja na treningu. O. Trudny dzień na treningu zmienił się w koszmar. Gudo i Guatara doznali kontuzji podczas zajęć. Teraz obaj wypadają z gry i muszą przejść leczenie. Teraz obaj, ale na ile wypadają, nie pisze mi. Ale są rezerwowymi, to tam dupa. Dobra, to się nie obraża, widzowie, tak.
Meczyk z Fiorentiną. Będzie to na pewno trudny mecz, coś czuję. Kurde, tak odpaść wcześnie. No widzowie, no nie chciałbym odpaść już w 1/8 w tej lidze konferencji. Mimo wszystko chciałbym przejść dalej. Co? Nie, ja nie wierzę w to. Ale to jest szansa, widzowie, na milion, milion, nie? Ale czyż to kurwa? No dobra, Raków zajął 8. miejsce. Ej, to jest szansa 1 na milion. 9, 10. Ale no w sumie zgodziłoby się tak, po 23, 24. No to w sumie wylosowane dobrze, poważnie, bo to tabelowo jest tak ułożone, nie? Czyli Unii Krajowa, o ile przeszli w ogóle. Nie no, ale to jest szansa pierdylion, widzowie, nie? Żeby polski versus polski zespół grał w 1/8 finału UEFA Europa Conference League. Ej, no to jest nienormalne, nie? Przynajmniej będzie w ćwierćfinale będzie, no nie, ale no... Kurde, ale jaja, nie? No cóż. No, ciekawie. Podoba mi się to, widzowie, już. Dobra, no zobaczymy, co tam wyniknie z tego meczu. Dobra, meczyk z Fiorentiną. Spróbuję dać najmocniejszy skład, jaki mogę. Czyli właśnie spróbuję dać tak, overallowo tutaj nie zmienię na pewno ofensywy. Bo Milan, bo nie od nikt tutaj nie podskakuje mi, tak. Ten 79, tutaj mam obronę niezłą. Tu możemy dać na pewno lepszego zawodnika i taki skład mogę tylko dać, bo tutaj za bramkarza to jako nikogo nie zamienię przecież, no właśnie, więc oprócz nie, to nie no w sumie, a nie, mogę też Chilwella dać, ale nie ma co. Takim składem wychodzimy. Mocny to jest skład, jak na Ligę Konferencji byłby w stanie wygrać, mi się wydaje, tak jak Olympiakos wygrał w poprzednim sezonie wtedy, nie? Że to było jeszcze w poprzednim sezonie, przepraszam. Dobra, szybka symulacja. Poczekajcie, bo coś jeszcze mi się tutaj odjebało. Bo ja mam kogoś na rezerwach, a ten Godo musimy wywalić. Za tego może być. Dobra. Zobaczmy, jak tutaj się prezentuje. Czy my tutaj wygramy cokolwiek? 1-1. No dobry znak, tylko że u siebie to zrobiliśmy. No lipa dosyć. Patrzcie, oni kurde 3 zmiany zrobiłem, a ja jedną zrobiłem, ale to jest pojebane, nie? Przysięgam mi zrobię, no to jest naprawdę pojebany system. Pojebany system, widzowie, nie? Żeby tak... Jedna zmiana na mecz, kurde, nie? To jest niepodobne to jest aż. Jak tam w ogóle PSG dominuje tą ligę? No punktowo, no minimalnie są lepsi, ale... No cóż. Dobra, meczyk z Paris FC.
To fajnie, jakby taki zespół został na dłużej w ligę, nie? Taki Paris, bo to jest też Beniaminek w tym sezonie, więc fajnie, jakby oni zostali, bo w sumie konkurencja byłaby dobra dla PSG, znaczy chodzi mi o derbowe bardziej, nie? Więc wiecie, jak tutaj z Parisem mogę wejść, a to jest Beniaminek, to tutaj jakoś nie wystawia dobrego składu, bo mnie to interesuje najbardziej Fiorentina mecz. Bo i tak, no i tak nie, Emily nie wyrzucę teraz z boiska Holendra, nie? On musi niestety grać, bo nie mam na zastępstwo. Milambo, Le Marechal. Obrony możemy w sumie sobie osłabić. Kurde, bardziej to bym wolał pomoc tutaj zmniejszyć sobie, nie? Taki Maxim Ojedele, on ja go najbardziej lubię ze wszystkich. Nie, rok w Legii zagrał i go sprzedali do Ekstra za 7 milionów chyba, nie? Trochę. Czekajcie, tam jeszcze mam zawodnika, widzowie. Więc módlmy się, żeby tutaj ugrać jakikolwiek punkt. Nie? Bardziej mnie wiadomo, interesuje Fiorentina, ale pięknie, 3-2. No, z Beniaminkiem ledwo, ledwo, ale wygrywamy, nie? Ale dobry bilansik robimy na początek, nie? Bo już wygrywamy pod rząd. Ile meczów wygrałem pod rząd już, widzowie? To mnie ciekawi najbardziej. 3-2, 1, 1, 1, 3-1. Kurwa, bilansik dobry. Patrz, ja w ogóle wszędzie wygrywałem, bo ja tutaj remisy sobie łapałem, nie? Ale dopiero w lidze przejebałem 3-2, więc to jest dobry bilans jak na razie, powiem wam szczerze. Naprawdę to jest dobry bilans. Tak, żeby tylko nie spierdzielić oczywiście. I teraz meczek z Fiorentiną, to będzie ważny mecz, nie? Po 1-1 zremisowaliśmy. Że ugramy takikolwiek punkt, to byłoby dobrze, nie? Dla nas, widzowie. Fajnie by było, jakbyśmy tutaj takikolwiek punkt ugrali. No, oby tutaj jakikolwiek punkt ugrać, nie? To byłoby dobrze na pewno. Dobra. Z Fiorentiną. Moreira ma czarną w ogóle kartkę, no nie gadaj, ty śmieciu, musi tylko w takim momencie dostać. Nie, nie łuku. Ja pierdolę. O, może tutaj w sumie grać, dobra. Dobra, taki składzik, tylko tutaj obronę sobie zwiększę. No Sidara, wszystko mamy, dobra. Módlmy się, widzowie, módlmy się, żeby tutaj ugrać cokolwiek. Jest! 4-3 w karnych, ja pierdolę, ale kurde, Fiorentina poszła leżeć, na piach poszła leżeć, ale tutaj pięknie, ale pięknie to zagraliśmy, po prostu kapitalny mecz, nie? Jak tutaj wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o Raków? No, Raków odpadł, 3-2 wygrał Lech, najsik. No ładnie, ładnie. RC Strasburg wygrywa dopiero po karnych. Wyeliminowaliśmy jeden dobry zespół, to mi się podoba. I tak patrzę.
No, zobaczymy, z kim zagramy kolejny mecz w ogóle, jestem ciekaw. O, już są losowania w ogóle. No, zobaczmy, z kim zagramy. Gramy z AEK Ateny, najsi. Lech zagra chyba z kim? Zobaczmy w 1/8. Czy powinienem grać z AEK Ateny? Tak, gramy z AEK Ateny, więc tutaj raczej Lech zagra z Spartą Pragą. Dobrze mówię? Tak, Spartą Pragą. I tutaj mogę zagrać albo z Crystal Palace, albo z Rayo Vallecano, RC Strasburg. Pięknie ćwierćfinał dla polskiej drużyny, tylko teraz nie mogą, żeby tylko nie zjebali, naprawdę, nie? Dobra, tak to wygląda ćwierćfinały. Gdzie chodzi o ćwierćfinały Ligi Europy, Betis, no tutaj są mocne zespoły. Te trzy, no i czwarty to jest FC Porto, więc tutaj wyrównane starcie. Dobra, meczyk z FC Nantes gramy. Potem gramy, no potem zaczniemy pewnie z AEK Ateny mecz, myślę. Lema Reczal, kurwa, nie wiem się wysłowić z tego gościa, nie? Wiadomości e-mail, aż 5 nieprzeczytanych, kurwa. Dobra, mamy przeczytane. Dobra, robimy kolejną zmianę. Zrobimy na pewno jakąś zmianę teraz. Diego Moreira może grać. Milambo niech też sobie zagra. Ale tutaj chcę Maxia Oyedele, bo ja go kocham. Teraz tak. Koulibaly, Desire Doué, <laughs> nasz nowy Desire Doué, Irlandczyk to jest, widzowie. No a tyle ze zmian. Czy wygramy z FC Nantes? Pięknie, 1-0. Już dwie zmiany zrobili wreszcie. Ja pierdzielę. 1-0 wygrywamy, luźny meczyk wygrywamy, to mi się podoba. PSG w ogóle zremisowało, to jest też bardzo ważne. Punktowo jesteśmy na 5. miejscu, to mi się podoba. Mamy jak na razie do Ligi Europy się kwalifikujemy, jeżeli na 5. miejscu byśmy skończyli sezon. Jest to dobry znak, widzę, jako RC Strasburg jest to na pewno dobry wynik. Nie? Ciekawe, jak to będzie w nowym sezonie dopiero, bo ja to dynamicznym punktem startu gram, nie? Ale jest dobry wynik. Do lidera nam brakuje 9 punktów, więc no tutaj kurde będzie ciężko ugrać tą ligę, wygrać, ale my się na tej lidze nie skupiamy, no może dojdziemy do top 3 może, jak nam się uda, ale wątpię, że nam to tak szybko się uda, nie? Dobra, kolejny meczyk, czy nam przysłał jakąś wiadomość. Dobra, lecimy z EOG Nicea, trudny mecz pewnie to będzie, ale gramy u siebie, więc powinniśmy dać sobie radę. Dopiero 5 kwietnia ten mecz gramy, ja pierdzielę. Dobra.
Okej. Kurde, i tutaj zawodników widzowie, ja pierdzielę. Dobra. Teraz zobaczymy tutaj zawodnika. Maxi ED wyszła wiadomość. Będą ważniejsze mecze, gościu, na spokojnie. Dobra, to już nic nie zmienię, widzowie. Dobra, meczyk z OGS Nice. Emilia ma czerwoną kartkę, nazbierał sobie. Za kogo ja tu mam go dać, no? Ameja? Cokolwiek tutaj dam, to i tak kurwa będzie chujowo, nie? Valentin Barco, ja pierdolę. A, takie zmiany zrobimy. Tak to są bardzo dobre zmiany, więc z OGS Nicea możemy pewnie przegrać ten mecz. Ale wygrywamy, 2-1, nice. Widzowie, no ledwo, ledwo, ale wygrywamy. 2-1, bez największej gwiazdy sobie poradziliśmy, czyli Emenią. To mi się też podoba bardzo. No teraz AEK Ateny, widzowie. AEK Ateny, widzowie. Ostatni meczyk. Legia się po jakiegoś naszego zawodnika w ogóle zgłosiła. Dobra. No byłby to dłuższy odcinek, ale ten odcinek trwał 4 minuty, więc będzie i tak 20 minut ponad tego odcinka. Mi się wydaje. Dobra, gramy z AEK Ateny. Pierwszy meczyk wam pokażę. Zobaczymy, co tutaj możemy ugrać. Cokolwiek możemy ugrać. Dobra, takie coś ci napiszę, gościu. No i meczyk bez zmian raczej. Tak mi się wydaje, oprócz może tego zawodnika. Bo ten to ma, kurde, czerwoną kartkę w ogóle. Czekajcie, tak damy. I tak damy. O, dobra, no i mamy piękną zmianę. Czy wygramy z AEK Ateny, widzowie? 3. Zobaczymy. 1-1 znowu, widzowie. Dobra. To byłoby na tyle tego odcinka. Znowu 1-1. Lech też remisuje, więc jest to dobry znak. No i cóż, widzimy się, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Papatki. Yo. Już jutro w sumie się widzimy. Papatki. Yo.